Którą klawiaturę wybieracie, kotki? Która ci się najbardziej podoba?
Cześć wszystkim, ja jestem Nexos. Dzisiejszy odcinek jest realizowany przy współpracy ze SteelSeries, którzy podesłali mi tutaj parę klawiatur i opowiem o różnicach o nich i pomogę Wam przy wyborze, jeżeli zastanawiacie się właśnie nad zakupem jednej z tych klawiatur. A mamy tutaj Apex trzy, Apex pięć, Apex siedem w wersji ten Keyless oraz najwyższa półka, czyli Apex Pro. Zapraszam oczywiście na materiał. No dobra, a więc zaczynajmy. A więc, moi drodzy, rozpoczynamy od samego dołu i mamy tutaj klawiaturę SteelSeries Apex trzy. Nie przygotowałem się na unboxing. Apex trójeczka to jest, można by powiedzieć, entry level, czyli pierwsza klawiatura z serii SteelSeries Apex i zarazem jest również najtańsza. Na pewno na samym początku trzeba powiedzieć, że wszystkie te klawiatury z serii Apex są do siebie bardzo podobne. Jedyna różnica między tymi klawiaturami jest taka, że ta jest nieco inaczej zbudowana z innych materiałów. Ok, a więc w ten sposób prezentuje się klawiatura SteelSeries Apex trzy. No i jak powiedziałem, jest to najtańsza propozycja od SteelSeries i wszystko w tej klawiaturze jest robione tak, aby cena jakość po prostu się zgadzała, żeby klawiatura była tania, przystępna, a przy okazji naprawdę bardzo dobra do grania i do użytkowania. Ramka tej klawiatury jest zbudowana z wysokiej jakości polimerów i w zasadzie można by powiedzieć, że mamy takie poczucie jakby takiego plastiku, ale zobaczcie, że klawiatura jest bardzo wytrzymała i nie giba się, nie jest to, że tak to powiem, nie ma takiego taniego uczucia. Dokładnie tak samo jak każda następna klawiatura posiada trzy kanały, aby puścić kabel po lewej, po prawej lub na samym środku, dzięki czemu będziemy mieli łatwy cable management i dodatkowo mamy dwie nóżki, dzięki czemu jesteśmy w stanie postawić klawiaturę. Co fajne to to, że w każdej klawiaturze, niezależnie czy to jest Apex pięć, trzy, siedem czy Pro, mamy taką magnetyczną dostawkę, która może nie należy do najmiękciejszych, szczerze powiedziawszy, bo to jest takie, można by powiedzieć, dosyć solidne, ale oferuje nam jak najbardziej takie wsparcie naszych nadgarstków podczas pisania. Jest to bardzo, bardzo wygodne. No i możecie teraz zobaczyć, że zamiast pisać w ten sposób, że nasze nadgarstki albo wiszą, albo są dostawiane do ziemi, no to możemy wykorzystać właśnie tą nakładeczkę, dzięki czemu pisze się o wiele, wiele lepiej i o wiele przyjemniej. Ta klawiatura jest membranowa, a co za tym idzie, jest dzięki temu właśnie tańsza i przy okazji jest bardzo, ale to bardzo cicha. SteelSeries opisuje, że jest to taka normalnie niczym szept i powiem Wam szczerze, pisze się na niej bardzo, ale to bardzo przyjemnie. Ma taki właśnie poczucie takiego kliknięcia, te przyciski stawiają opór przy pisaniu. No i nie są aż takie, powiedziałbym, rozlazłe, jak to bywa w membranówkach, gdzie po prostu to uczucie jakby takiej taniości jest, jest całkiem w, w porządeczku. No i przy okazji praktycznie tego nie słychać. Zostawiam teraz do mikrofonu.
Powiem szczerze, uczucie pisania jest bardzo fajne, no i przy okazji rzeczywiście tego ledwo to słychać. Klawiatura posiada dziesięć stref podświetlenia, więc te przyciski nie są indywidualnie podświetlone, tylko mamy właśnie takie strefy, które również możemy dostosować, możemy dokładać jakieś różnego rodzaju animacje, no i przy okazji wszystkie klawiatury reagują z różnymi aplikacjami, z grami, na przykład w C S-ie czy na Discordzie, różnego rodzaju powiadomienia, więc to jest taka mała, fajna rzecz. Wszystkie klawiatury posiadają tak zwany media control i jest to po prostu taka rolka, dzięki której możemy ściszać oraz podgłaśniać dźwięk naszego systemu. Możemy klikając wyciszyć go, no i dodatkowo guziczek, który jest po prostu takim media playem. Klikając raz na przykład odpalamy muzykę, drugi raz stopując, trzeci raz, jak trzy razy klikniemy, to po prostu przełączamy sobie muzyczkę, więc taki po prostu media control. Co prawda klawiatura nie jest mechaniczna, ale na przykład dzięki temu, jeżeli jesteśmy nerwowymi graczami, czasami zdarzy nam się po prostu wylać picie, to w zasadzie nic nie szkodzi, dlatego że mamy tutaj odporność na wodę na poziomie I P trzydzieści dwa. Dzięki temu możecie zobaczyć, że w zasadzie klawiatura, nawet jeżeli zostanie zalana leciutko lub nieco bardziej, to ona po prostu to rzecz jasna przetrwa. Na dole mamy kanaliki, dzięki którym ta woda powinna wypływać sobie tutaj z dołu. Natomiast w zasadzie, jeżeli ją zalejemy na przykład po prostu jakąś zwykłą wodą, a nie jakimś napojem słodkim, no to w klawiatura się ostanie, wystarczy ją na chwilę odłożyć, ale jak sami teraz możecie zobaczyć, klawiatura, mimo że zalana, nadal pisze, nie ma z nią żadnego absolutnie problemu. Problem jest taki, że ja się polałem teraz, kurde bela. Kurde, ale strasznie dużo tej wody narobiłem, masakra. Idziemy teraz rangę wyżej, klawiatura SteelSeries Apex pięć. Apex pięć jest starszym bratem, no i tutaj już zobaczymy parę różnic, bo jest to klawiatura hybrydowo-mechaniczna. Zaraz wytłumaczę, o co chodzi. A więc tak prezentuje się klawiatura Apex pięć, no i na pierwszy rzut oka wygląda bardzo podobnie, ale różnice już są na pierwszym w zasadzie poczucie, dlatego gdy wyciągniemy tę klawiaturę, jest ona nieco cieńsza, gdyż jest zbudowana z aluminium, dlatego jest teraz, zobaczcie, że o wiele, wiele wytrzymalsza i o wiele takie, takie mamy uczucie bardziej premium. Jest to aluminium, które nazwane jest klasy lotniczej, więc SteelSeries mogło zbudować sobie samolot, a zbudowali klawiaturę. Standardowo jak do każdej klawiatury SteelSeries Apex mamy również podkładkę magnetyczną. Głównym punktem tej klawiatury jest to, że jest to hybryda między klawiaturą membranową a mechaniczną i mamy tutaj właśnie zastosowane takie switche i te switche mają to do siebie, że mają rzeczywiście wbudowany switch mechaniczny na sprężynie, ale punkt aktywacji jest membranowy, więc jest to takie połączenie, które sprawia, że klawiatura rzeczywiście ma takie kliknięcie, co zaraz możecie usłyszeć.
Mamy uczucie, jakby ta klawiatura rzeczywiście była mechaniczna, natomiast ten punkt aktywacji jest membranowy, więc ten guzik trzeba docisnąć do samego końca, ale uczucie pisania jest naprawdę fajne i nie ma takiej właśnie tej takiej rozlazłości, można by powiedzieć, jak w tych klawiaturach membranowych. No jest to zrobione po to, żeby klawiatura ostatecznie po prostu była tańsza, ale uczucie pisania jest naprawdę bardzo, bardzo fajne. Apex pięć oraz Apex trzy posiadają N-Key Rollover na poziomie dwudziestu czterech przycisków, więc w zasadzie chodzi tutaj o to, że możecie wcisnąć dwadzieścia cztery przyciski naraz i wszystkie z tych przycisków zostaną normalnie odczytane. Jeżeli kiedyś na przykład graliście, dajmy na to, w Little Fighters, była taka giereczka, gdzie można było zaprosić na przykład dwóch, trzech znajomych i na jednej klawiaturze grać sobie właśnie tymi takimi ludzikami, to bywało tak, że jak klikaliście parę przycisków naraz i każdy próbował zrobić jakiś trik, czy też uderzyć kogoś, no to po prostu wyskakiwał jakiś błąd. Tutaj w tej klawiaturze dwadzieścia cztery przyciski to jest naprawdę, myślę, że wystarczająca ilość i dlatego dodatkowo jest technologia anti-ghostingu, więc te dwie klawiatury Apex trzy i Apex pięć mają na, poziom, na podobnym poziomie. Kolejna różnica między Apex trójką a Apex pięć jest to, że każdy przycisk jest indywidualnie podświetlony, dzięki czemu możemy po prostu każdy przycisk podświetlić na inny kolor. Mamy oczywiście nieco ładniej wyglądające animacje, więc to jest taka bardzo fajna różnica. Co prawda ta klawiatura nie jest odporna na zalania, tak samo jak poprzedniczka, ale za to posiada ekran O L E D i ten ekranik jest to taki ma-, mały, można by powiedzieć, poniekąd bajer, ale użyteczny. Zaraz obok tych klawiszy medialnych oraz tej rolki mamy właśnie taki O L E D-owy ekran i na tym ekranie możemy na, na przykład sobie coś narysować, wstawić jakiegoś gifa, wstawić jakiś sobie obrazek, po prostu jakieś nasze logo czy coś w tym stylu, ale również służy to nam do tego, że możemy po prostu w locie dostosować naszą klawiaturę, zmieniać jasność naszej klawiatury, zmieniać jakieś tam profile, możemy sobie zobaczyć jakieś tam statystyki w grach i tak dalej, i tak dalej, więc ten ekranik po prostu ma swoje jakieś tam bardzo fajne funkcje. No i w sumie można by powiedzieć, że ma dokładnie te same funkcje, czyli z tyłu trzy kanaliki na kabel, dwie podstawki, mamy również tą podstawkę na nasze nadgarstki, więc to już jest, można by powiedzieć, takie wejście w półkę premium, dlatego że mamy naprawdę nieźle zbudowaną klawiaturę z bardzo fajnym uczuciem podczas pisania i takim mechanicznym kliknięciem, coś co dużo osób lubi.
Logowanie do systemu Windows okno, numer PIN, edycja kropka kropka, ukry, u, u, ukryty. Zamykanie narratora.
No to teraz jeszcze wyżej, czyli SteelSeries Apex siedem w wersji ten keyless, czyli tej takiej krótszej. O tym jeszcze za chwileczkę opowiem. W ten sposób prezentuje się ta klawiaturka. No i też warto wiedzieć, że ta Klawiatura Apex siedem występuje również w wersji pełnowymiarowej, więc możecie sobie po prostu od siódemki wybierać, czy chcecie krótszą, czy chcecie dłuższą wersję, ale o tym jeszcze za chwilę opowiem. Jeśli chodzi o tą klawiaturę, no to można by powiedzieć, że ona posiada praktycznie wszystko to, co posiada Apex pięć. Skupię się na różnicach i rzeczach, których nie ma w Apex pięć, ale mamy rzecz jasna tutaj aluminiową obudowę, aluminiowy szkielet, dzięki czemu klawiatura, zobaczcie, że jest naprawdę bardzo, ale to bardzo wytrzymała. Posiada standardową, tak jak w każdym modelu, magnetyczną podkładkę, oczywiście skróconą do odpowiedniego poziomu, aby właśnie tutaj, zobaczcie, po prostu pasowała. Indywidualne podświetlenie na każdy przycisk, no i standardowe guziki medialne, tylko oczywiście takie pomniejszone, są oczywiście zmniejszone w tej wersji, no i ekranik O L E D. A więc jakie są różnice? Pierwsza różnica jest taka, że ten kabel posiada dwie końcówki U S B, dzięki czemu mamy na tyle jedną przejściówkę na U S B, więc jeżeli chcemy sobie coś po prostu szybko podłączyć, to na tyle zobaczcie, że mamy tutaj gniazdo pod U S B, więc możemy podłączyć jakiegoś szybko pendrive'a czy, czy coś w tym stylu. Od razu wybaczcie, że klawiatura może się wydawać troszeczkę brudna, ale to jest właśnie mój daily driver, czyli ja po prostu posługuję się tą klawiaturą na co dzień, więc jest troszeczkę brudna, ale z plusów mogę wymienić to, że w każdej klawiaturze zobaczcie, że te przyciski po prostu wystają, dzięki czemu jest o wiele łatwiej po prostu ją wyczyścić, czy tam spryskać ją jakimś sprężonym powietrzem i po prostu ten cały brud z pomiędzy przycisków będzie wylatywał, on się nigdzie nie gromadzi, nigdzie aż tak bardzo nie zbiera, łatwo to wyczyścić. Różnicą tutaj jest to, że N-Key Rollover w przypadku tej klawiatury wynosi osiemdziesiąt cztery przyciski, więc praktycznie wszystkie przyciski na klawiaturze jesteśmy w stanie wcisnąć i one zostaną normalnie tutaj wykryte. Mamy sto procent anti-ghosting, więc nie wiem, kto będzie wykorzystywał wszystkie przyciski w ten sposób, ale wiedzcie, że coś takiego jest. No i najważniejsze, czemu mielibyście wybrać właśnie Apex siedem? Apex siedem jest klawiaturą w pełni mechaniczną i mamy do wyboru trzy rodzaje switchy. Mamy switche czerwone, które są bardziej takie liniowe i bardzo ciche. Mamy switche niebieskie, które są takie typowo gamingowo klikalne, można je słyszeć, można je usłyszeć i są one bardzo głośne. Albo brązowe, które również odczuwamy to takie właśnie klikanie, natomiast jest o wiele, wiele cichsze niż niebieskie. W tej klawiaturze akurat mam liniowe czerwone i one wyglądają w ten sposób, w zasadzie usłyszcie, jak one mniej więcej klikają. Jak możecie usłyszeć, nie jest to klawiatura głośna w przypadku czerwonych. No i o co chodzi z tą liniowością? Liniowość polega na tym, że ten guzik praktycznie w ogóle nie stawia aż takiego oporu. Od początku do końca możemy sobie wcisnąć ten guzik i nie ma tego takiego punktu zaczepienia, w którym możemy Na przykład w niebieskich switchach, switchach jest taki punkt, w którym przycisk stanie i musimy go docisnąć, żeby po prostu nastąpiło kliknięcie. Oczywiście wszystkie te switche ma, mają odporność na około pięćdziesiąt milionów kliknięć, więc prawdopodobnie do końca świata. Więc na nich akurat pisze się bardzo, bardzo przyjemnie. Trzeba oczywiście je docisnąć do końca. No i jest to bardzo, bardzo akurat przyjemne. No i możemy sobie wybrać po prostu takie switche, które nam pasują. A tu jeszcze raz macie Apex pięć, które ma udawać switche niebieskie. Ostatnią rzecz, którą chcę dodać właśnie do tej klawiatury, jest to właśnie ta wersja ten keyless. Warto się nad nią zastanowić, jeżeli na przykład szukacie klawiatury, aby zrobić sobie więcej miejsca na biurku, dlatego że na przykład jaką część biurka okupują Wam koty i chcecie po prostu zrobić sobie trochę miejsca na to, żeby móc chociaż poruszać trochę myszką, to to będzie idealne rozwiązanie. Natomiast pamiętajcie, że oprócz tych, tego numpada, który znika, znikają niektóre przyciski funkcyjne, które znajdowały się nad strzałkami, na przykład jak print screen, więc w niektórych grach możecie mieć trudność w zrobieniu screenshota, jeżeli sobie tego nie pomakrujecie. Niektóre gry wręcz potrzebują właśnie numpada, na przykład do Tibii można dzięki temu poruszać się wiele lepiej na numpadzie, albo najnowszy Flight Simulator od Microsoftu również ma sterowanie właśnie na tym numpadzie i gdy ja podłączyłem tą klawiaturę, to praktycznie nie mogłem grać, musiałem wszystko absolutnie przebindować, co było absolutnym koszmarem. Ale bardzo dużo graczy, w zasadzie profesjonalnych graczy F P S po prostu lubi mieć tą właśnie klawiaturę w tej wersji, dlatego że mają po prostu więcej miejsca na ruszanie myszką, więcej miejsca na naszym, na naszym biurku, tak? Ja właśnie praktycznie cały czas używam tej klawiatury, stała się ona moim daily driverem. I teraz, moi drodzy, najwyższa półka, klawiatura Apex Pro. Dlaczego ona jest taka droga? O co w tej klawiaturze chodzi? Na pierwszy rzut oka, jeżeli powiem Wam, że ta klawiatura jest praktycznie dokładnie taka sama jak Apex Pro z jedną ważną różnicą. Ale mamy również właśnie ten premium feeling, mamy właśnie tą aluminiową obudowę, mamy podświetlenie pod każdym przyciskiem, O L E dowy ekranik, media controle, kanaliki z tyłu, żeby móc sobie przepuszczać kabelki, mamy również nóżki, mamy dodatkowy port U S B, który możemy sobie podłączyć, mamy również podstawkę tutaj pod naszą klawiaturkę, więc o co chodzi? Czemu ta klawiatura jest taka droga? To może nie lepiej wybrać sobie Apexa siódemkę? Otóż, moi drodzy, ta klawiatura posiada najszybsze mechaniczne switche dostępne właśnie na rynku i nazywają się one Omni Key Mechanical Keyboard. I co jest takiego specjalnego w tej klawiaturze? Otóż jeżeli zaczniemy sobie na tej klawiaturze pisać, no to feeling dotyku właśnie tych OmniPoint switchy jest bardzo, ale to bardzo podobny do czerwonych switchy, które posiadam akurat w moim T L K. Brzmią one w ten sposób.
Więc są one ciche oraz przyjemne w kliknięciu, ale najważniejsza różnica jest taka, że można tutaj w tych OmniPointach ustawić sobie punkt aktywacji, czyli w jakim momencie pod każdym z guzików, który posiada OmniSwitche, dlatego że te OmniSwitche pojawiają się tylko w tym segmencie, reszta są to czerwone switche. Czerwone dlatego, że są bardzo podobne do tych OmniPointów, aczkolwiek w OmniPointach można ustawić sobie każdy guzik, który jest właśnie na tym switchu ustawiony, żeby miał inny punkt aktywacji. Albo możemy wszystkie naraz. Otóż chodzi o to, że możemy ustawić najszybszy punkt aktywacji na poziomie zero przecinek cztery milimetra albo najgłębszy trzy przecinek cztery milimetra. Więc możemy wybrać między tym, aby guzik był bardzo, ale to bardzo, bardzo czuły na dotyk, do tego stopnia, że jeżeli mamy ustawione na ten najlepszy, naj-, znaczy na ten najszybszy, to możemy po prostu musnąć przycisk, a ten już od razu będzie wpisywał nam albo po prostu będzie ruszał naszą postać. Więc tutaj możemy, to, to bardzo się przydaje do gier, gdzie liczy się bardzo szybki czas reakcji, ale tego trzeba będzie się rzecz jasna wyuczyć, dlatego że te dotknięcia są takie, takie po prostu mega czułe, że w takim C S-ie może to na przykład zaoszczędzić nam parę milisekund, co jest, myślę, że dosyć ważne w takiej grze, dlatego że zaoszczędzamy sobie na tej podróży klawisza, który jest wciskany. No i przy okazji możemy sobie ustawić na przykład cały wsad na te zero przecinek cztery, dzięki czemu poruszanie mamy bardzo szybkie, ale na przykład Q, czyli zmianę broni w Counter-Strike'u, możemy ustawić sobie na najgłębszy, przez co przypadkowo nie klikniemy właśnie tego guzika. No i właśnie, <laughs> jeżeli ustawimy sobie na zero przecinek cztery, no to nie polecam tego ustawienia, jeżeli będziecie chcieli używać tej klawiatury na co dzień, dlatego że najmniejsze nawet muśnięcie przycisku może spowodować, że coś Wam się wkliknie, więc jeżeli piszecie jakiś artykuł, piszecie coś, jakąś wiadomość czy cokolwiek i przypadkiem muśniecie drugi przycisk, to od razu Wam to rzecz jasna zarejestruje. Więc do dziennego pisania możemy ustawiać sobie po prostu nieco głębsze wykrywanie. No i to też możemy zrobić na przykład z poziomu tego OLEDowego panelku, więc mamy to szybko, nie musimy po prostu wchodzić w ten cały software. No i powiem Wam, że jest to naprawdę, naprawdę niesamowite uczucie grać właśnie na takim małym latency, na takim szybkim wykrywaniu naszego przycisku. No i rzecz jasna można to wszystko oczywiście dostosować. Jest to technologia dosyć droga, dlatego właśnie tylko ten, ta sekcja tutaj najczęściej używana do grania posiada te OmniPointy, reszta posiada zwykłe czerwone switche. No i moi drodzy, tak by wyglądało właśnie porównanie tych wszystkich klawiatur. Najtańszy Apex trzy, bardzo przyjemny entry level, membranowa klawiatura z dziesięcioma tutaj strefami podświetlenia. Bardzo fajna na wejście właśnie w te klawiatury. Następnie Apex pięć, który Już jest takim pierwszym krokiem w stronę pełnych mechanicznych klawiatur z tym premium, premium budową, ze wszystkimi feature'ami, które są dostępne w Apex Pro oraz Apex siedem z tym OLEDowym ekranikiem. No i bardzo przyjemna i przystępna klawiatura. Albo Apex siedem, gdzie już mamy pełne mechaniczne switche i do wyboru mamy switche czerwone, brązowe albo niebieskie, w zależności oczywiście jakie nam się podobają. I przy okazji możemy pozbyć się na przykład tych dziesięciu przycisków, żeby skrócić tą klawiaturę. No i najwyższy Apex Pro, najdroższe rozwiązanie z najlepszymi switchami, najszybszymi switchami na rynku OmniPoint i ta klawiatura również występuje w wersji ten keyless, jeżeli byście oczywiście chcieli.
Moi drodzy, oczywiście jeżeli zainteresowały Was te klawiatury po tej prezentacji, to jak najbardziej na dole w opisie macie linki, gdzie znajdziecie odnośniki do wszystkich tych klawiatur. Sprawdźcie je tam i oczywiście zobaczcie, czy może któraś z tych klawiatur Wam przypasuje. Jak najbardziej zapraszam do opisu.
Więc to było na tyle, jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że oczywiście Wam się to w jakiś tam sposób przyda. Jeśli tak, łapka w górę, jeśli nie, łapka w dół. Do zobaczenia, trzymajcie się, papa. No i cześć.